Cześć, dziś przypomnimy sobie, jak potęgować iloczyn. Na przykład 2 razy 7 i to podniesione do potęgi dziesiątej. W tym celu przypomnimy sobie wzór, którego użyjemy, czyli a razy b podniesione do potęgi n to to samo co a do n razy b do n. Czyli w naszym przypadku zamienimy sobie to na 2 do potęgi dziesiątej razy 7 do potęgi dziesiątej. Czyli podnosimy do potęgi osobno i przemnażamy przez siebie. Możemy zrobić sobie jeszcze jeden przykład. W drugą stronę 8 do potęgi piątej razy 2 do potęgi piątej to jest to samo co 8 razy 2 i do potęgi piątej. Czyli możemy sobie to też zamienić od razu już na 16 do potęgi piątej. Więcej przykładów i zadań na naszym kanale.